Hej, hej, witajcie, z tej strony Kornel i tak jak zapowiadałem w poprzedniej części, przywitanie robimy osobno ze względu na długość materiału, tak więc zapraszam was gorąco do oglądania. Dobra, wydaje mi się, że jesteśmy gdzieś na miejscu. Tu gdzieś blisko, ostatnio na tych, znaczy nie na schodach, tylko w tym metrze, w tym zasranym metrze padliśmy. Oj, to amunicja nawet, której tutaj ostatnio poprzednio nie widziałem. I to jest jakaś dziura. Ale tutaj nie, dobra, znaczy chyba możemy tu zejść, ale nie wiem, czy chcę. Tak więc wejdziemy do tego metra jeszcze raz. Ale tym razem z noktowizorem. I spróbujemy się tym razem nie dać zabić po prostu, jak takie muchy. Z noktowizorem czy ja wiem, czy jest lepiej? Jest linka, jest pieprzona linka. I teraz, czy da się to rozbroić? Tu jest zapalnik. Rozbroiłem, nie? Przez chwilę pomyślałem, że wysadziłem, ale obciąłem kabel czy coś. Ale czy granat zyskałem? A jak go raz jak wypieprzyłem stąd. Ej, bo to mnie zaraz troluje. Ale dobra, no jak teraz coś wysadzi, nie? To ja już nie wiem, ale granat nie jestem pewien, czy zyskałem, ale na pewno to rozbroili. No więc 1 plus. Tylko gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść? Przybyliśmy... Czekajcie, na telewizora nie kojarzę, gdzie jesteśmy. No tak, przybyliśmy stamtąd. Tutaj było tych pełno małych, których teraz przez waszą, jak to powiem, nieobecność trochę ich rozwaliłem i wydaje mi się naprawdę, że one nieskończone będą szły. Więc trzeba znaleźć inne przejście. Albo przynajmniej jakieś lepsze. No nie wiem, wydaje mi się, że trzeba iść tam, ale którędy? Raczej nie tutaj, gdzie jesteśmy w tym momencie. To chyba trzeba zrobić jednak się tam wrócić i jakoś to zrobić od środka. Tylko nie lubię tu iść, bo tutaj te małe wyskakują bez końca. Aha, tu byliśmy wtedy, a tego się jednak nie zrobiłem. To jest... O, jeszcze tego nie zrobiłem, dobra, to sorry bardzo, że to O, kluczyki. Jednak dobrze, jakoś... Jak jednak te śmierci mają... O, wszystkiego boję się, że wszędzie są bomby. Jednak ten śmierci na swój sposób dają jakieś plusy. Ale dobra, to już nic więcej chyba nie będzie. Więc skoro dopiero teraz kluczyk był, więc możemy być pewni, że skrzynki nie ominęli. Znaczy skrzynki, safe. Dobra, znaleźliśmy przejście. Wtedy tego nie zauważyłem. Jest zapis. I czemu jakieś gówno słyszę? I czemu nie wydaje mi się, że to stamtąd? Nie wiem, ten telewizor jakoś mam do niego dziwne sposób, znaczy dziwne Jak to nazwać, poglądy, nie tylko. Nie darzę go zbytnim bezpieczeństwem. Zaufaniem. Jakoś mu kompletnie nie ufam. Znaczy, lepiej mi się chyba widzi bez tego noktowizora. W tych ciemnościach, w tym noktowizorem to jest taki plusik fajnie, że w ciemnościach można to więcej zobaczyć. Ale niekiedy tak... Jakoś on, nie wiem, utrudnia widoczność podczas szybkich momentów, szybkiego biegu potworów, no zalizy. Chociaż na swój sposób są to jednak potwory. Znowu zapis? Nawet nigdzie nie poszedłem. Dobra, tak czy inaczej chyba tam wyjdziemy dalej. Aha, gaz raczej. Usłyszałem takie właśnie, takie wiecie, że się już powoli zaczyna coś mu być nie tak. Więc się już ubezpieczmy. Kurde, to jest jakieś gówna, słyszę. Dobra. Czy to jest bezpiecznie? Stary, czy ty jesteś martwy? Wolę chyba jednak martwych towarzyszy niż żywych. Przynajmniej nie muszę się bać, że zaraz wstanie. Jeszcze? Zawsze trzech was biegnie. Sukinsyny. No mam nadzieję, że to nie wszystko, że to wszystko. Wiedziałem, że zawsze was trzech biegnie. Zawsze. Ile amunicji ty suko mnie kosztowałeś? Strzelec. Jeszcze. Czy by to było znowu kolejne miejsce, gdzie będzie ich nieskończoność? O. Został ci będzie strzelec, ja pierdzielę, te małe chyba one po prostu w nieskończoność wychodzą. I niby są niegroźne, ale... No strach po prostu. Stu się poruszać, jak one wiadomo, że zaraz wypieprzą. Jeszcze, jeszcze one lecą. Nie wiem, zobaczymy jak karabinem schodzą, bo jednak dubeltówka to nie jest dubeltówka już. Strzelba, wydaje mi się, to jednak marnujemy trochę pocisków. Nie będziemy celować czym, tylko laserem. W końcu po coś go mamy, nie? Chociaż wydaje mi się, że tutaj jeszcze szybciej z naboi zejdziemy, ale jak on biegnie, świr! Nie wiem. Trochę naboi zeszło, ale... Przynajmniej nie żyje, ale za dużo czasu tracimy na takim... Ale z drugiej strony boję się tu wyjść, kurde. Jolo! Co jest? Dajcie mi apteczkę! On tu wlazł. I nie ma tu apteczki nigdzie. Jeszcze kask mi się psuje. Jednak bierzemy to. Nie wiem ile tu mam amunicji mam, bo cały czas tym strzelam, ale... To jednak ma takiego skurczybyka na strzała. Idziemy jolo. Takie jolo jak nigdy normalnie. Jest takie jolo, że normalnie łapkę w górę za to musicie dać. Czemu maskę zdjąłeś? Bo się dusiłeś, o? A, tu w tunelach sam wybierasz, kiedy chcesz maskę zdjąć, a na powierzchni?
A nie, bo filtru nie mam. I nie miałeś wyboru. Nie miałeś po prostu wyboru. Czy jest ogień? Apteczka raczej nie wpływa na... Ja chcę skrypt już. Tam jest jakieś dziecko. To jest większy? Chyba się uratowaliśmy przed brakiem powietrza. Jak to musiałem widzieć, jak ja to szybko przebiegłem? Po prostu on zdjął nie dlatego, że myślałem, że na powierzchni nie może zdjąć maski, bo nie ma wyboru, bo i tak zginie. Ale w takich metrach... Nie wiem. Tak czy inaczej nie mamy filtrów, więc jesteśmy zmiażdżeni, jak wyjdziemy tylko na powierzchnię, gdzie... Ale mam nadzieję, że już dochodzimy tam, gdzie mamy. Będzie można je kupić, czy zdobyć, czy kij wie co. I ja by wziąłem właśnie ostatnią apteczkę i jestem w dupie. I czemu słyszę ptacz? Płacz. I daj powiedzcie, że to koniec. Ale to nie jest koniec. I czemu mam wrażenie, że zaraz mi duch wyskoczy na mordę? Cień, czy jak on tam się nazywa? Jak to nie jest koniec? Ludzie, ja tam nie mogę wrócić. Nie mam powietrza. Już zaczyna się na samą myśl o tym dusić. Mam tam wrócić? Czy tu gdzieś jest przejście? O, w dupę. Stąd idzie płacz. Nie. Ja jestem cały obsrany. Jolo, to jest tylko gra. Tak trzeba coś tego przyjąć. Tak trzeba grać w to, że to jest tylko gra.
Uncle, Uncle, come on, get up.
To jest tylko gra.
We'll get eaten. Please, wake up.
Ale to jednak chyba nie są zwidy tylko.
Why are you sleeping?
Myślałem, że ten duch ze mnie sobie żartuje.
Let's go to Mom. You told me you'd take me to... Go away. Leave me alone. Mom told me not to talk to strangers.
Czy to nie jest ten z samego początku?
Please, Uncle.
Ten sam głos dziecka?
Are you hurt? Say something.
Ojciec, ten wujaszek też jest łysy.
He won't wake up.
Ten, co niby miał czekać na mamę.
I think he's dead. He's dead, isn't he? How? You'll take me?
Będziemy mieli towarzysza.
I don't know you, but if I don't, I guess I'll get eaten by the monsters.
To chyba są, ale skąd oni tu się wzięli?
You have a gun? Okay, maybe I'll come with you then. You can shoot the monsters, right?
No umiem, ale jak masz zbiornik, nie zbiornik z tlenem, tylko filtr, to sobą pójdę. Mam nadzieję, że ten trup będzie miał coś przy sobie.
Okay. My name is Sasha. You shoot, and I'll watch your back.
I niby w jaki sposób mi pomożesz? Jak mi powiesz, że oni za 2 sekundy będą koło mojej mordy, więc zbytnio mi nie pomożesz.
I hate to leave Uncle here. I was visiting Uncle.
I czemu?
He was taking me home when the monsters came.
Czemu?
They jumped at him.
Nagle się czuły zmienia, czy tak cały czas było?
He started shooting, but then a big Nosalis bit him in the neck.
Robię szybki ruch, a on jakby opóźnienie ma.
But Uncle is really strong.
Nie wiem, teraz mam wrażenie, że tak coś się stało.
He killed it with a knife. You don't look as strong as Uncle.
No na 100% rusza mi.
I'll have to help you, or we'll both get eaten.
Nie zmienię sobie czułości myszki. Znowu ten dziennik tajemniczy. O Boże, ja pierdzielę, nie mogę się tego przyzwyczaić. Czy tak było cały czas?
Naprawdę? Teraz coś mi odbiło przez ten strach? No to się robię ruch. On takie ma opóźnienie. Ja pierdzielę. Jakie zwidy. No to się na stówę przez ekran tak to coś czuję, że to... Nie wiem. Wiem, że idę w drugą stronę niż poszedł tamten chłopak. I czy tam jest gaz? Czy ja mogę tam iść? Czemu mam wrażenie, że to coś będzie w stylu cienia? Albo coś gorszego. Idźmy do tego dzieciaka najpierw. On powiedział, że będzie nam osłaniał plecy, czyli nie wiem, zostanie tutaj? Do momentu, do kiedy nie wyczyścimy terenu? Gdzie on jest? Stary, gdzie ty jesteś? Młody, stary. No ale się wrócić już nie możemy. No to gdzie on poszedł? Czemu mi się wydaje, że będzie tam cień? Czemu? Ja pierdzielę! Czemu mi się wydaje, że będzie tam cień? Nie, tu jest za jasno, kurde. Czemu mi się wydaje, że zmieniła się czułość myszki? Znaczy nie tyle co czułość, tylko takie opóźnienie dziwne. Może przez tego właśnie ducha, jeżeli tu jest. Ale no przecież słyszę coś jakieś się... No to mi pomogłeś, stary? Powiedziałeś mi, że... I w sumie gdzieś ty mi to powiedziałeś? A bo ci pewnie na plecach mam! I dlatego czuję, że mam dziwną... Czułość? Ja tu nie podchodzę. Dlatego czuję, że jakaś dziwna czułość, bo ja cię na plecach pewnie mam. Ja pierdzielę, poczekajcie. Czy to jest dziura? Nie wiem, nie podchodzę. Czy może to jest przejście? Ludzie. To raczej nie jest przejście. Nie mam zamiaru tutaj wchodzić. O, w dupę. Jak ma z tego zaraz pełno tych wyjść, to ja dziękuję za taką imprezkę. Ale jednak, ale jednak. A ja nie mam apteczek, bodajże. A tu jest pomarańczowy, ja nie wiem, czy mi życie miga, więc po prostu trzeba zrobić taktykę na lut, ale nie mogę biec przez tego, bo mam na plecach go. Przynajmniej wiem, ale od razu poczułem, że się czułość zmieniła. Wow, wow. Tam jest gaz. Nie mam apteczki. Nie mam apteczki, kurde. Młody, nie mogę przez ciebie biegać. A to twoje gadanie, że ktoś tu jest, zbytnio mi nie pomaga. Ale od razu wiedziałem, że coś jest tak z czułością. Bo mi siedzi na plecach. I dlatego go znaleźć nie mogli. Dobra, więc... Stary, to mi nie pomaga. Młody. A biec przed sobą nie mogę, kurde, więc muszę je strzelać. Dobra, udało mi się coś zrobić. Udało się trochę. Ale nie udało się jednak do końca. Nie mam czasu na nic. Tu nie ma przejścia. Jesteśmy w dupie. I jeszcze nie mogę przeładować tego syfu. Wiecie, co to znaczy? Że jak mam noktowizor, to mi życie nie pika i będę go nosił, żeby mi nie przeszkadzało.
Ale tak serio, to znaczy, że mamy przesrane.
Look out!
Co? Czemu tu przejścia nie ma? Nie, tu na pewno nie można iść. Tu! Uuu. Nie mam życia na takie zabawy. Stary, powiedz, że masz coś przy sobie. Nie! Widziałem zapalnik, widziałem bombę. Czemu jej nie odpaliła? Nie, raczej nie naciskałem chyba, albo może ja nacisnąłem E, żeby coś od niego zbrać. Nie, linka nadal jest. No rozbroiłem chyba, nie? Nie wysadzi nas? Nie, dobra. Nie, potrzebuję to. Granaty, ludzie, ludzie! Są ludzie! Dajcie mi apteczkę jedną!
I'm not allowed to touch it, but there's ammo in that locker.
Tu chyba mam na myśli tą szafkę. Dajcie amunicję, apteczkę! Miś, myślałem, że to jest filtr. Mi się źle kojarzą w horrorach.
That one!
No, domyśliłem się, że o to chodzi. Nie? Proszę. Ta jest zamknięta. No i dupa, jesteśmy bez życia. Zjemy to, kurde, ten filtr, ten noktowizor mi przeszkadza właśnie, jak są jakieś dziury czy coś. Z drugiej strony jest to pikanie, więc jednak noktowizor chyba jest lepszy. I dojdźmy do tych ludzi, to skończymy odcinek. Jeżeli jeszcze żyją. Mam nadzieję, że to nie są ci. Ale on może mieć przy sobie apteczkę.
I have a gun too.
Więc szpula!
It's in a safe place till I'm old enough to shoot.
Pusty jest, kurde.
But you can borrow it when your gun wears out.
Podoba mi się to. Mam nadzieję, że miałeś kolegów jakiś, kurde, nie miałeś? Nie chcę amunicji, chociaż z drugiej strony jednak też się przyda. Ty, co? Nie, też nic nie ma. Dziura, nie lubię dziur. Czy on ma skrzydła? Ja pierdzielę, słyszałem tuput. Jest człowiek znowu. Też nic nie masz?
Hey, there's one crawling from the back!
Nie mam życia na was. Nie mam na was życia.
There!
Leżeć.
There's one more!
Słyszę go. Aż się boję przeładować. Tu jest człowiek. Znowu nic nie miał. Czemu tu nikt nic nie ma?
Nie mogę przeładować. No i dupa. Czemu tak długo nie ma apteczki? Ja stąd nie wyjdę, dopóki nie rozwalę jeszcze wszystkich. Wow, strzał? Naprawdę? Ludzie, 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 apteczka. Widzę was. Ale nie słyszę tylko swoich kroków. Naprawdę jeden strzał? No bez jaj. Nawet głowę teraz jeszcze nie chyba. Czy przypadkiem same heady walę? Nic nie masz?
Hey, there's one crawling from the back!
Ty chyba nie padłeś. A jednak. No proszę cię, na zwykłego. No, stary. Nic nie masz, nic nie masz. Słyszałem tylko jak amunicję sobie za tą podniosłem. Bo ma charakterystyczny oddźwięk. No stary, przecież się słyszę, jak tu się skradasz.
Hey, look out!
No próbuj, cały czas uważam, ale on nie wychodzi. No i wyszedł. Ja pierdzielę, na jeden strzał schodzą z karabinu. Dubi, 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 dubi. Młody, nie miałeś amunicji? Znaczy życie, amunicji, życie. Życie mi dajcie. Ja tu nie wejdę.
Hey, look out! There's a hole!
No zauważyłem. I jeszcze coś z niej zawyło.
People should not throw grenades in here. Mom said the ceiling is weak and could come crashing down.
Dobrze wiedzieć, ale i tak bym...
There's one more!
Nie miał amunicji! Życia!
There!
No i mnie załatwił! Tak długo się czaiłem! Tak długo się czaiłem i mnie załatwił! Na strzała i jeszcze skoncertujemy. Ale chyba przy tym Jo, dobra.
Hey, look out!
Masz szczęście.
There's a hole! People should not throw grenades in here.
Tak długo się czaiłem, tak długo i mnie załatwił.
Mom said the ceiling is weak and could come crashing down.
No, wyjdziesz stąd, bo wtedy wyszedłeś. Nie mam wizji na prawą stronę. Niedobrze. A muszę widzieć wszystko.
Look out!
Bo jak przez chwilę go nie zobaczę. Leżeć!
There's one more!
Czemu nie padł na strzała tym razem? Jeszcze mu tak samo laser widzę przez noktowizor.
There!
Ło, co mi to jest jednak zły pomysł. I ja walę w jednego. Nie, ale bez życia to jest naprawdę trudno zrobić. Bardzo, bardzo trudno. I na żula nie możemy przyjść przez to, bo nie mamy życia.
Hey, look out! There's a hole!
A może tak rzućmy granat.
People should not throw grenades in here.
Mom said the ceiling is weak and could come crashing down.
Tylko wycofajmy lekko. Może ich wszystkich tu zabiję. Jeszcze bieg z tyłu!
There's one more!
Jeszcze tu gdzieś! I za długo ten odcinek trwa. Za długo. Może nie za długo, ale... Bo życia nie mam, nie mam życia i nie mam nawet szansy. Jeden cios, jeden. I jest po mnie.
Hey, look out!
Jeden cios.
There's a hole!
I one nawet z tyłu stąd wychodzą. Myślałem, że stąd nie ma szansy, żeby wyszły.
People should not throw grenades in here.
Ja tu rzucam granat.
Mom said the ceiling is weak.
I muszę mieć widok na te dwie dziury. Ale tu się nic nie zawali. Chłopie! Nie jesteś na moich plecach czy coś. Ale coś mnie zabiło. Czemu mogłem biec? To ja walę dyla. Ja walę dyla.
Hey, look out!
Nie wiem, czemu mogę biec.
There's a hole!
Albo sam się silniejszy, albo mi wypieprzyłeś z pleców.
People should not throw grenades in here. Mom said the ceiling is weak and could come crashing down.
Apteczkę dajcie! To jest tyle rzeczy, gdzie by mogła być apteczka. Ale nic z tym noktowizorem nie widzę, on tylko mi utrudnia jednak. Chociaż z drugiej strony nie ma innej opcji, bo to światło trochę utrudnia. Tu coś jest, tu coś jest. I nie ma apteczki! Jest safe. Apteczka. No jak nie jest broń jakaś. Ale nie ma w dupę apteczki. Co to za broń jest? Zmieńmy na swojego na razie akacza. Pistolet. Z lufą, z tłumikiem dokładnie. Dupa. Znaczy fajny, jakbym miał ten trzeci slot. Ale nie gdy za akacza mam wymienić. Ale nie podoba mi się, no to trochę gra... Nie wiem, czy ona nie pomyślała o tym, że tak długo można iść bez apteczki tutaj, w tym miejscu. Że ktoś może mieć problemy.
Hey, what's that? Looks like a wire.
Co? Usłyszałem piknięcie, ale nie wybuchło. Może to jak podchodzę, to już pika. No, przetnij to. No, chyba się udało. Znaczy na pewno. I o co chodzi z tym darmowym granatem? Nie no, nie mogę sobie zebrać nic. One tu będą wychodzić, a ja nie mam życia. Drugie! Czemu nie padłem? LOL! Ile mam życia? Resztka. To była druga bomba. Oni wszyscy chcą, żebym po prostu tu zdechł. Jeszcze bez powietrza jestem. Nie, no to... Nie, macie, to nie było, nie jest przejście, a jak jest, to będzie trzeba taką lutę zrobić. No to na pewno coś fajnego jest. Ale nie mam życia na fajne rzeczy.
Tam może być przejście, ten tunel, ale tam jest gaz. Więc mamy jedną próbę, żeby tam wbić. I znowu nie ma amunicji. Czemu? Czemu tak długo nikt nie ma amunicji?
Are we really leaving the station?
Sprintem.
Cool. I've never been to the tunnels before.
Nic nie ma przy sobie.
Mom says there's a scary place where the kids go missing.
To nie koniec. To nie...
Mom says if the kids go too far into the tunnels, the mutants catch them.
Miało coś, ale nie mam życie. Tam jest coś.
Wow!
No stary, kurde, ludzie.
What's that up there? Wait, Uncle showed me a picture once.
Ludzie ze studia.
The sky.
Za długo, za długo.
That's the sky, isn't it? It's like a painted ceiling.
No niebo jest piękne.
I'll be famous. I saw the sky.
No, gdzie? A to! Super masz ludzie. Jestem z siebie dumny. <laughs> Ale beszel. Tam było ten pomieszczenie z gazem, kurde. I musimy je ominąć, to nie zrobimy nic. Ale z drugiej strony mówię, kluczyk i safe jednak już jeden
Do you think we can climb all the way to the sky?
zrobiliśmy, więc wątpię, żeby był drugi. A z trzeciej strony jednak zawsze coś tam jest. No i nie podoba mi się to, ale no nie ma wyboru. Nie ma maski, nie ma życia.
Wait, I don't really want to go this high. Don't drop me.
Stary, za ciężki jesteś, nie mogę nawet z tobą skakać.
Place where the kids go missing. Mom says if the kids go too far... Wow!
O, to miał naboje, nawet nie słyszałem.
What's that up there? Wait, Uncle showed me a picture once.
Dobra, sprintem, ale muszę przy samym brzegu skoczyć, bo młody mi utrudnia skakanie.
The sky. That's the sky, isn't it? It's like a painted ceiling.
Myśli, że jest lekki. Nie wiem w ogóle, czemu nagle zacząłem z nim sprintować, jak prędzej nie mogłem.
I'll be famous. I saw the sky. Do you think we can climb all the way to the sky?
Czekajcie, nos mnie swędzi. Nie mamy wyboru, chłopie, nie mamy wyboru. Z drugiej strony to jest powierzchnia, ja nie mam tlenu.
Wait, I don't really want to go this high. Don't drop me.
Czy ja mogę tu wejść? Ja pierdzielę, nie musiałem skakać. Przejście, przejście! Wypierdzielać beczki. Barel zadychę. U! Jest, masz go!
Mommy!
Jest życie, jest saving, dobra.
That's my mom! Let's go!
Siema, ziomki. Ale do mnie ktoś się ze mną przywita?
Poor Serozha.
Życie mi dajcie.
Thank you for saving my son.
Dobra, nie wiem, jaki ten odcinek był długi.
I can never repay you. But take these cartridges, at least it's something.
Co to jest? No oczywiście wezmę. Coś. Czemu ja bym nie miał odmówić? Tutaj chyba żadnej tej grze charyzmy nie ma. Więc bierzmy, co dają.
All right, let's go.
No, idziemy. Chyba już nas nie zaatakuje. I nawet będzie cutscenka, znaczy cutscenka.
The Black Station is not far from here, but this tunnel goes the other way.
Dziennik. Więc nie, a wtedy życie samo nam się odnowi.
You need to go
To the surface. Be careful. New creatures have appeared there. Nazis. They've built an outpost in the destroyed building just outside.
Na zewnątrz, ale mam nadzieję, że na pewno dotrzemy do jakiegoś miejsca, gdzie kupię
At the square, you will find an underground crossing leading to Black Station. I will mark it on your map.
filtry i...
The boys will let you inside.
Jest muzyczka, więc musi być jakieś miejsce.
Good luck.
Chyba się da radę. Chyba da radę i dostaliśmy się, kurde, do jakiegoś strasznie zaludnionego miejsca. Znowu ten okropny dziennik, który nie mam pojęcia czym jest. I to jest dobry moment z tym pikającym życiem, żeby kurde skończyć. Tak więc dostaliśmy się do jakiegoś bardziej przyjaznego miejsca. Tu na pewno wydaje mi się, że na 100% kupimy... To nam świnie mają jedną. Kupimy życie i... Życie. Co tu pika? To mi życie pika, kurde, teraz wszystko pika. Na pewno kupimy filtry. I ten. I apteczki, które stanowczo mi się przydadzą. Ale na ten moment się z wami żegnam, bo nie chcę tego przedłużać. Nie mam pojęcia, jak długo to trwa. Odcinek strasznie się przedłuży przez to skradanie między tymi małymi skurczybikami. A zauważyłem, że jak się sprintem przebiegło, to po prostu one później już się nie pojawiają. Więc jednak można to było zrobić też na ten sposób, że właśnie sprintem wybiec. Ale nie przedłużamy tego bardziej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia i do usłyszenia do kolejnego razu. Trzymajcie się. Cześć! Dobrze, ale w tym miejscu sobie zakończymy w ten sposób, że tak jak widzicie, to pożegnanie robię osobno, bo po nagraniu całego odcinka zjarzyłem się, że trwa on godzinę. Nie wiem, czy gra mnie strasznie wciągnęła, czy co, czy te powtórki, te śmierci tak na mnie zareagowały, tak czy inaczej. W tym miejscu będę się żegnał, pożegnanie jest osobno, przywitanie bodajże też będzie osobno w następnej części, tak czy inaczej na ten moment, na ten odcinek to wszystko i zapraszam was do kolejnych części. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!